Słyszycie, dlatego to tak wam wpada w ucho, bo to jest po prostu obliczone, kurwa. I to już z automatu robię, dlatego ja już nie mogę się oduczyć tak rapować. I nie chciałbym tak się oduczyć rapować, bo dla mnie na tym polega sztuka. No i ja słyszę, kurwa, same rzeczy, które mnie inspirują. I jest ta stylowa, stylistyka w każdym języku. W hiszpańskim, kurwa, czy w amerykańskim, kurwa, czy Jedi Mind Tricks. Moje pierwsze zabójstwo jest bliżej do Jedi Mind Tricks i tego typu raperów, Immortal Technique i tak dalej. Nie mówię teraz o wypowiedziach, tylko mówię, kurwa, po prostu o stylistyce bitów, kurwa, i formy nawijania, nie? Niż do z tamtych czasów, kurwa, polskiego mainstreamu. Oni myślą, że gadając o prawdziwym hip-hopie, to jest prawdziwy hip-hop, nie stary. Możesz gadać o wszystkim. Chodzi tylko o to, żeby technika się zgadzała, żeby ludzie widzieli, że ty masz tą technikę w krwi, że ty po prostu ty sobą reprezentujesz ten rap, kurwa, ten hip-hop, kurwa. Obojętne o czym byś nie mówił. Taki Big L to nie opowiadał o mikrofonach, o kurwa techniksach, o b-boyach, o graffiti, kurwa. On rapował o zawijaniu, o swoich Nike'ach, o dupach, o pieniądzach i tak dalej. Ale robił to w takiej technice, że po prostu było widać, że on jest hip-hop head, że on jest kurwa typem z hip-hopu. Nikt w Polsce nie ma takiego warsztatu technicznie, jak mówimy kurwa o technikach flow, o technikach rymowania i tak dalej. Można mnie lubić, można mnie nie lubić i tak dalej, ale tylko chciałem zrobić taki jakby public service announcement, żeby po prostu powiedzieć, że na to na pewno nie pozwolę, żeby jacyś youtuberzy teraz mówili, że ja rymuję w filmie, na waginie i tak dalej, nie? Tam jest 5-6 sylab cały czas. W drugiej zwrotce kurwa też. No jak tak samo powiedziałem, że kurwa jeszcze miałem na zmianę, miałem A, B, B, A rymy w tym Saudi, nie? Że Alemań, Alakant, też była prawie gra słów, nie? Że mówię Horakan, pierdolony kam, Mora Klan. Mogą też jechać dalej na tym rymie, nie? Tylko żebyście po prostu to zrozumieli, no bo to... Ja się tak czuję, jakbym po prostu przedszkolakom musiał tłumaczyć, co jest jakby 5 odnośnie po prostu... To jest coś, co człowiek się uczy latami. I jak ktoś z młodych to wyłapuje i też tak zaczyna taką techniką nawijać i tak dalej, nie tylko kurwa melodyjnością i tak dalej, tylko też po prostu technicznie rapować i tak dalej, to ja to mega propsuję, nie? To mega szanuję. Jak ktoś jest po prostu dobry w tym, jak ktoś po prostu ma pen game tak zwany, nie? Grę z długopisem, pod kontrolą. Dlatego wam mówię po prostu, tutaj jest dużo więcej aspektów, dlatego to ludzie, którzy to słuchają tej muzyki rok czy dwa, tego nie zrozumieją, skąd to się bierze, od których raperów. Wy nawet w 95% nie wiecie, kim był Big L i co on znaczył, co to było Children of the Corn, pierwszy zespół Cam'rona przed Dipset i tak dalej, nie? Oni w latach 90. tak nawijali i to jest do dziś Champions League rapowania. I mój przyjaciel na przykład Farid Bang, czy kolega z Niemiec, z którymi pracowałem i pracuję, oni w takim stylu nawijają do dziś i to nadal jest najwyższa szkoła jazdy. Chodzi tylko o to, żeby rytmicznie i pod kątem intonacji robić to tak, żeby to płynęło naturalnie. Ale to, że oni tylko wyłapują ostatnie dwie sylaby, To nie znaczy, że to są tylko dwie sylaby, bro. Tam są wewnętrzne rymy w liniach jeszcze i tak dalej, nie? Zdanie ma 12-13 sylab, z których 5 na końcu się rymuje. W większości tekstów, kurwa, się zaczyna na pięciosylabowym rymie. Kolejna linia, czyli jeden rym prowadzi do drugiego. Jedyne co, to to jest po prostu jedna inspiracja prowadzi do drugiej, co nie jeden synonim do drugiego jakby, nie? Ale musicie to po prostu podłapać, że to nie jest to, co oni tam robią, że no, powiemy teraz jakieś imiona, Marek i tak dalej. Ja na to jako spec jakby patrzę, słucham tego i to wyłączam po 20 sekundach, bo po prostu widzę, że oni nie mają swojego pen game pod kontrolą. Że oni po prostu robią coś, byle co i potem ktoś w studiu musi to poprawiać. Musi potem to ciąć. Nie potrafią, kurwa, jednym take'iem nagrać. Wszystkie moje rzeczy są w jednym kawałku nagrane, nawet te double time. Ja mogę je na każdym bicie zarapować. Ja mogę bez bitu, ja bez bitu w większości czasu piszę. Ja mogę na każdym bicie to zinterpretować. Dlaczego? Taki pistolet nagle na gitarze akustycznej może wyjść. Bo wszystko jest tak obliczone, że nie mogę wypaść z rytmu. To jest wszystko napisane matematycznie, perfekcyjnie. Jak chodzi o sylaby, ja ani razu, jak ludzie mówią, że on wypada z bitu. Nie, bro. A jak już to robiłem, to specjalnie. Były numery na tym i na aporofobii, gdzie robiłem takie przerwy, które już były, że ludzie już nie wiedzieli, że ja na przykład rapowałem na sample już. Ja nie rapowałem na przykład, na Kołysankach dla ulicy są numery, gdzie ja zwrotki rapuję na sample. A w Polsce nadal, kurwa, jakiś boom bap, jedno-, dwusylabowy, 16-20 sylab w linii, w którym cały czas trzeba opowiadać, jaki się jest, kurwa, normalny i fajny, jaki to jest hip-hop i tak dalej. Kurwa, jak to jest hip-hop, to głowa sama się kiwa i kurwa on może nawijać o tym, jak on buty sprzedaje, kurwa, jak on by najchętniej wszystkich by zmasakrował w tym sklepie z butami i tak dalej. I to jest zajebiste mimo wszystko po prostu, bo to technicznie po prostu jest dobrze zrobione, nie? Tego wam mówię, to jest po prostu, jesteście naprawdę, kurwa, 100 lat za M-word, naprawdę, naprawdę, bo to już naprawdę przestało być śmieszne teraz. Taki to był po prostu, chciałem to publicznie raz powiedzieć, bo to dla mnie są po prostu jaja, nie? Że jakiś typ myśli, że naprawdę rymuje ostatnie dwie sylaby człowieku. Ja jeszcze dzisiaj rano tłumaczyłem w komentarzach, bro, to są bloki, nie? Bloki rymowe, bloki sylabowe. O, ha, hi, hi, do twojej rodziny, leci już gołąb do twojej rodziny. Że ktoś już nie żywy. Ktoś już nie żywy. To, co się dzieje w tych dwóch sylabach środkowych, jest nieważne. Musi się rymować pierwsza i dwie ostatnie. Nauczcie się, skurwysyny, tego. Ile lat mieliście, kurwa, żeby się nauczyć, kurwa, rapować na międzynarodowym poziomie, żebyście zarapowali coś, powiedzmy, komuś, kto tylko gada po angielsku, on by usłyszał, że to jest, kurwa, T-flow. Posłuchajcie sobie, kurwa, Top G, kurwa, Fredo. Jaki tam jest pen game, jakie tam są, kurwa, metafory.
Posłuchajcie ogólnie sobie Freda trochę, nie? Posłuchajcie sobie Dave'a, Santen Dave'a i tak dalej. Z tych starszych teraz, kurwa, drillowców UK i tak dalej, tych, co naprawdę osiągnęli sukces. Dlaczego oni osiągnęli sukces? Bo oni mają, kurwa, pod kontrolą, kurwa, swój długopis. Oni wiedzą, co się dzieje. Oni potrafią tak napisać, że to jest międzynarodowy standard songwritingu. Na tym to polega. Cały nowoczesny, kurwa, songwriting popowy bazuje na tym, tylko jest, kurwa, w chuj sprostowany, w chuj uproszczony po prostu sposób pisania, co nie znaczy, że kurwa, ja uważam, że 90% ludzi w Polsce nie potrafi pisać. Mówię to szczerze, tak jak jest. Pamiętacie, jak ja w 2008 roku, w pierwszym numerze, który z Rychu Peją nagrałem wtedy, pozdro w ogóle propsy, kurwa, to jest prawdziwy polski old school i oni nie mieli, kurwa, od kogo się uczyć i tak dalej, bo nie znali języków, kurwa, i nie mieli, kurwa, internetu i tak dalej, po prostu lecieli po swojemu, tak? Ale w tym numerze mówię, znam tylko 50 słów, a mam 50 dół, a z tych to 49 chcę za miesiąc ślub. Trzysylabowy rym prosty, ale kurwa jaki punch. Dlatego ja mówię, nie dyskutujmy, nie rozmawiajmy, tylko proszę zostawcie sobie to, bo będę was naprawdę publicznie wymieniał i będę kurwa wam cisnął za to, że wy kurwa nie potraficie nawet kurwa rozszyfrować kurwa mojej techniki i tym, co właściwie, ile warsztatu, ile pracy za tym kurwa stoi, bo ja to szybko piszę, bo ja to impulsywnie w międzyczasie robię, ja prawie potrafiłbym tak freestylować jak ty, ale po prostu jak nie rozgryzi się tej techniki i myślicie, że wy możecie się wypowiadać na temat rapu, no to musicie zmienić branżę, bro. To oceniajcie kebaby, ale nie hip-hop. Berto Pellegrino. Co ja mam ci do powiedzenia, bro? You too poor to talk to me, bro. Zarabiasz, kurwa, 3-4 tysiące złotych, kurwa, na jakiejś pracy, której nie lubisz, kurwa, siedzisz teraz o godzinie 19 na internecie, kurwa, i obrażasz jakiegoś, kurwa, typa 20 lat starszego od ciebie, stary. Wiesz, o co chodzi? I'm good, bro. Czy ja zdejmuję protezę na noc? Stary, to są permanent. Że Sicarios. Za przyszły miesiąc, w przyszłym miesiącu zarabiam 2,5 miliona złotych. Chuj wam w dupę tym, co źle życzą.